Złom dobry, witam Cię w środę, sierpnia drugiego. Zaczynam od nieba błękitnego. Jest wiaterek, nie ma upału. Ten kanał rekomenduję gorąco. Yy, auto pełne pieniędzy. Przyszedłem po narzędzia, bo chcę rozebrać coś w piwnicy. Ale tak, auto pełne pieniędzy. I piwnica jest pełna pieniędzy, także nie idzie nawet tam wejść. Ale spróbuję coś rozebrać dzisiaj. Dlatego biorę narzędzia zbrodni, żeby było mi wygodniej. Aha, jeszcze jakieś rękawice, to może tamte sobie wezmę. Rękawice chycę. I dzisiaj może nie, ale jutro, czyli w czwartek, w piątek i w sobotę będę działał w piwnicy, żeby uzyskać troszeczkę miejsca, żeby móc tam operować po prostu, bo jest zaczopowane puszkami. No i postaram się zrobić selekcję. Co do piwnicy, to do piwnicy, do demontażu, a co na złom, to na złom. No i może mi się przed wyjazdem w trasę uda. Jeszcze mam kilka dni wolnego, więc przystępuję szybko do działania tego. Sytuacja w mojej piwnicy <laughs> wygląda tak, że zajmuje terytoria poza piwnicą już. <laughs> Tutaj jest mebelek, który czeka na miejsce. Tutaj jest komódka, którą pozyskałem z domu z czterema szufladkami. Tam są te szyny uszkodzone, ale ja myślę, że sobie poradzę. I będzie komódka na jakieś narzędzia i tak dalej z szufladami. Będzie nawet dywan, tylko muszę podłogę zrobić na paletach z płyt. Podobnie jak kolega właśnie P W X Recykling robił sobie podłogę koło przyczepy kempingowej, tak ja sobie chcę zrobić, bo mam takie klepisko w piwnicy na paletach płyty meblowe i na płytach meblowych dywan. A tu jeszcze mam przetwory, jakieś żona porobiła i w kartoniku zostawiła, więc tu mam drugi mebel też, taki element kredensu. Rower znaleziony podczas jednego spaceru gdzieś tam po, po parku. To też widzieliście na filmiku. Muszę mu koło dać do centrowania, bo jest takie. No i narzędzia przyniosłem. Nie wiem, gdzieś sobie miejsce muszę zrobić i może tutaj na tym mebelku będę demontował, albo tu na tym. Tu jeszcze są puchy. To nie będziecie widzieć, bo jest ciemno, ale prawie pełny. Smok zielony i z tyłu jeszcze takie resztki fotela rozebrane. To jest tak, jak człowiek nie ma czasu w życiu i piwnica pełna pieniędzy.
Aluminiowe tam są pieniądze. W różnych workach, reklamówkach, workach foliowych, także drzwi się znowu nie otwierają. Kiedyś osiągnąłem taki efekt, że się drzwi otwierały, a teraz znowu przestały, bo się zapchało. Także, a czasu mało, nie? Więc się zapchało. Ok, idę po sprzęty do demontażu i spróbuję coś tu dzisiaj rozebrać. Może na tym albo na tym mebelku. Zobaczymy. Pauza. No cóż, na pierwszy plan pójdzie chyba ten gramofon W G dziewięćset trzy Unitra. Dzisiaj się już nie słucha na takim sprzęcie. Raczej na raczej na <clears throat> jakichś tam małych odtwarzaczach, tak? A co my tu już widzimy z góry? Pasek, a tutaj miedź, tam miedź, dobrze jest miedź. Unitra, Zatra, coś takiego. No i rozkręcę gościa tego i zobaczymy, co ma w środku. Słabe światło trochę, wiem, latarka mi się ładuje, bo była wyładowana, ale nagrywam tak jak mogę, czyli zwykłe takie śrubki. Zobaczymy, co tam ma w środku ten pacjent. Tak, jestem w trakcie demontażu tego. Jest trochę miedzi. Wiązka idzie przez całą tą, o. No i gramofony kiedyś z desek robili, tak? Młotkiem to potraktowałem. Zobaczymy, co w środku za chwilę. No i co my tu mamy? Tutaj Unitra, Zatra, jest troszeczkę miedzi. Na pewno miedź. Jest troszeczkę miedzi w silniku. Silnik jest tu. Słaba jakość obrazu, bo ciemno, wiem. No i takie tutaj elektroniczne, jedna płytka, druga płytka. Obudowa metalowa z góry. Tam są te potencjometry, nie? No i tyle. Silnik tam. I trochę drzewa na opał zostało dla szwagra. Tutaj obudowa drewniana. Zaraz zobaczymy starszego jeszcze mam gramofona, a może nawet dwa. Pauza. Kolejnym pacjentem jest mister Hit. mister Hit siedem jeden. Unitrafonika, licencja Telefunken, Telefunken licencja. Jak się nie umiało robić nic swojego, to się licencję brało i się produkowało, nie? Ten tutaj już jest postępowy, bo jest spód plastikowy, nie drewniany. No i też śrubokręt płaski. Zobaczymy, co też się kryje. Czy będzie trochę miedzi? Tym razem rozbebeszenie poszło szybko. Co my tu mamy? Tak, tam jest miedź na pewno.
I tutaj jest miedź na pewno. Mniejsze dwa kondensatory i kabelek. A i troszeczkę stali, nie? Niewiele. Tutaj talerzu. Tu obudowa, chyba aluminiowa nawet. I tam też będzie. O, igłą się pokułem akurat. Jest miedziany przewód w środku. Ten poszedł szybko. Mam jeszcze jeden retrogramofon, to może za jednym zamachem też go rozwalimy. Retrogramofon walizkowy. Spód, tutaj góra. Otwieramy tego sprzęta. Jak się uda. O, ok. Takie coś. Nie będę tym handlował, tego sprzedawał, bo to jest dziadostwo. Jak wiecie, na targi dziadostwa nie jeżdżę. Cztery śrubki. Zobaczymy, co ma w środku. Ciężki metalowy talerz. Ciężki aluminiowy chyba. Albo tak, tak, aluminium odlew. To dziękuję. Już coś zyskuję. A i to takie. Tam też miedziany przewodzik. No tu więcej. Też aluminium odlew kolejny widzę. Dobra, przystępujemy do, do psucia tego. Made in Poland. Zakłady wytwórcze aparatów telefonicznych typ W, myślnik G E, myślnik światło, myślnik pięćdziesiąt sześć. Rok, um, czy da się odczytać? Ja tu widzę sześć zero sześćdziesiąt chyba. No to już długo pożyłeś, kolego. Pauza. No więc tak, w tym przypadku mamy pustą skrzynkę drewnianą i cała, cały sprzęt znajduje się na tej, na tym aluminiowym odlewie. To jest, tutaj jest miedziucha, <laughs> tu jest silnik w środku. Na pewno miedziucha, no bo przecież w tamtych latach nie oszukiwali. A, człowieku, samo złoto. Światło, latarka mi się ładuje i nagrywam tak po prostu z tym światłem, które tu jest dostępne. Jest tu złoto z lat sześćdziesiątych. Spoko. I w silniku też coś będzie. To się będę potem bawił, zimowe wieczory. A teraz zobaczymy to radio. Blaupunkt. Co ma w sobie za chwilę.
No, tu już technologia bardziej zaawansowana, bo są śrubki krzyżakowe. Nie wiem, czy mi się film nie nagrał do góry nogami, bo ten telefon raz tak, raz tak brałem, nie wiem. Może być komedia, może być film do góry nogami, ale dobra. Zobaczymy. Dwie śrubki odkręcimy i zobaczymy, co w środku ma do zaoferowania ta stara <clears throat> skrzynka z radiem w środku. Pod spodem też są jakieś śruby, ale zobaczymy. Obawiam się, że mogą być takie ujęcia na tym filmie, że będzie do góry nogami obraz, ponieważ ten telefon brałem raz tak, drugi raz tak i on się tam ten obraz... A, zobaczymy. Jakby był do góry nogami obraz, to stańcie na głowie albo przekręćcie sobie monitor. Monitor, czy też telekomórkę. No tutaj jest wszystko na takim metalowym stelażu. Główna płyta, płyta główna. A tutaj kolor, który nas najbardziej interesuje, czyli ten tu kolor miedziany jest. No i będzie go więcej, mi się wydaje, chociaż nie za dużo. No tam głównie, tam aluminium. Nie znam się na tym, co to jest w ogóle. Jestem zbieraczem złomu, a nie profesorem od rozróżniania takich małych różnych detali. Tak, także są. Jestem, jestem, sąsiad. Dobra, no może być. Sąsiad mnie namierzył. Tak, także głównym elementem pożądanym z tego radia jest ta wiązka miedziana. Tutaj. No i to wszystko. Ta stal też pójdzie do, do huty. Stal do stali. Aluminium ewentualny do aluminium. Kabel miedziany. Tam miedź. To wszystko, co można z tego mieć. Pauza. No i tak obyło się bez rękawic. Wszystko gołymi rękoma. Dokonałem tutaj demontażu szybkiego na tym stoliku, na tym mebelku. Oczywiście nie był to demontaż taki, jak niektórzy robią, że do ostatniej śrubeczki rozkręcają, wszystko ważą i obliczają, tylko tak na żywioł, że tak powiem. Tak, schowam sobie narzędzia do piwnicy i pójdę do domu rzucić filmik. I no i jutro, dzisiaj już chyba tak bardzo nie, bo nie mam też czasu po południu, ale czwartek, piątek, sobota będę kopał, będę dostawał się tam i wykopię sobie tunel do siedzenia i do mojego tam miejsca, gdzie demontuję, i spróbuję te puszki gdzieś no, w Big Baga pochować, jak się uda. A sporo roboty. Piwnica pełna pieniędzy, moi drodzy, auto pełne pieniędzy, no i nie ma czasu, żeby te pieniądze pozyskiwać. No ale trzy dni przede mną to będę walczył. Wszystkiego dobrego, do ważenia, do ważenia.